Hej, witam Cię serdecznie na podsumowaniu piątkowej sesji. Ostatnia sesja w tym tygodniu. Zobaczymy, czy w Trzy Wiedźmy coś ciekawego na rynkach podziałały, czy mamy jakieś ciekawe obroty, czy coś ciekawego się dzieje na rynkach światowych i na rynkach krypto i dokonamy tradycyjnie podsumowania tego, co wydarzyło się na warszawskim parkiecie. Czyli jak tematyka Cię interesuje i zostajesz ze mną, pamiętaj oczywiście o formie podziękowania, wrzuć łapę w górę i komentarz. A dla wszystkich nowych widzów, którzy są u mnie po raz pierwszy, zapraszam do subskrypcji dzwoneczka, aby pozostać ze mną na dłużej. Jak masz jakieś fajne, ciekawe, istotne newsy, to zapraszam, abyś również rzucał je do komentarza, żeby wszyscy widzowie mogli się z tym materiałem zapoznać. A ja przechodzę już do informacji. Zerknijmy, co ciekawego się dzieje na świecie. Rząd Niemiec zwiększy pomoc dla dotkniętych pandemią przedsiębiorstw. Niemiecki rząd zwiększy i, i usprawni pomoc finansową dla poszkodowanych przez pandemię szkodnika małych oraz średnich przedsiębiorstw, poinformowały w piątek we wspólnym komunikacie Ministerstwa Gospodarki, Finansów i Spraw Wewnętrznych. Już wcześniej zapowiedziano, że pomoc ta będzie kontynuowana do końca bieżącego roku. W zależności od ponoszonych kosztów stałych, takich jak czynsze, małe i średnie firmy otrzymają w miesiącach od września do grudnia maksymalnie dwieście tysięcy euro. Do tej pory w miesiącach od czerwca do sierpnia zwracano im te koszty do kwoty sto pięćdziesiąt tysięcy euro pod warunkiem udowodnienia znacznego spadku obrotów. No to są konkretna pomoc. I lecimy dalej. Od niedzieli zakaz pobierania TikToka i WeChat w U S A. To jest dosyć ciekawa kontynuacja walki między Chinami i Stanami. Ministerstwo Handlu U S A zapowiedziało w piątek uchwalenie regulacji zakazujących pobierania przez osoby w Stanach Zjednoczonych popularnych chińskich aplikacji na smartfony. Zakaz ma wejść w życie w niedzielę dwudziestego września. I lecimy dalej. Fuzja dwóch bardzo dużych banków w Hiszpanii, dzięki czemu powstaje największy bank w tym kraju i widzimy, że tutaj wskutek zawartej w czwartek umowy właśnie pomiędzy tymi bankami o przejęciu powstał największy bank Hiszpanii. Szczegóły fuzji między trzecim i czwartym bankiem kraju mają zostać ujawnione w piątek podczas konferencji prasowej w Walencji. Bardzo ciekawe info i popatrzmy. Według szacunków dziennika El Mundo w efekcie fuzji powstaje bank zarządzający majątkiem o łącznej wartości sześćset sześćdziesiąt cztery miliardy euro, zatrudniający w sumie ponad pięćdziesiąt jeden i pół tysiąca pracowników i dysponujący sześć tysięcy siedemset dwadzieścia siedem oddziałami, czyli widzimy, że naprawdę gigantyczny bank. I lecimy dalej. Białoruś zamyka granicę z Polską i Litwą, wzmacnia granicę z Ukrainą. Jesteśmy zmuszeni zabrać wojska z ulicy, pół armii postawić pod broń i zamknąć granicę państwową na zachodzie. Przede wszystkim z Litwą i Polską, powiedział w czwartek prezydent Białorusi Aleksander Łukaszenka. Konieczne jest wzmocnienie kontroli na granicy z Ukrainą, dodał. Nie wiem, z czym oni jeszcze wyskoczą. Zostało zaledwie kilka chwytów, by rozpocząć gorącą wojnę, oświadczył lider Białorusi, występując podczas forum kobiet w Mińsku. Bardzo nieciekawe doniesienia, oby nic oczywiście z tego negatywnego się nie urodziło. I lecimy dalej.
Glapiński broń, broni niskich stóp procentowych i o co chodzi? Niskie stopy procentowe nie uderzają trwale w banki i nie pompują baniek na przykład na rynku nieruchomości, napisał w artykule dla Dziennika Gazety Prawnej Adam Glapiński, prezes N B P. Zapowiada też, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku najpewniej czeka nas spadek inflacji, czyli ciekawe informacje, my śledzimy te wypowiedzi, aby wiedzieć, jak tam sektor bankowy, czy coś ciekawego tam będzie się działo, czy też nie. I lecimy dalej. Dynamika produkcji przemysłowej najwyższa od lutego. W sierpniu wartość produkcji przemysłowej drugi miesiąc z rzędu była wyższa niż przed rokiem. Roczna dynamika produkcji okazała się najwyższa od rozpoczęcia wiosennego lockdownu, lecz równocześnie nie sprostała oczekiwaniom <laughs> ekonomistów. No, nasze ulubione oczekiwania, jak zawsze my lubimy, czy to sprostają oczekiwaniom, czy też nie. Sierpniowa wartość produkcji sprzedanej, przemy-, sprzedanej przemysłu była o pięć i osiem dziesiątych procent niższa w porównaniu z lipcem, poinformował Główny Urząd Statystyczny, lecz był to zarazem rezultat o półtora procent wyższy od odnotowanego w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. To najwyższa roczna dynamika produkcji od lutego, czyli można powiedzieć, że wręcz rewelacja, nawet wyższa niż w dobie no, bardzo dobrego dwa tysiące dziewiętnastego roku, żadnego lockdownu, żadnego szkodnika, no ale oczywiście oczekiwania nie zostały spełnione, tak więc jakby coś takiego było notowane, no to dzisiaj by było jazda, short jeden wielki. G P W negocjuje przejęcie giełdy w Armenii. Dosyć ciekawa informacja. Warszawska Giełda Papierów Wartościowych negocjuje przejęcie udziału w giełdzie armeńskiej. To jest dosyć istotny news. Roz-, rozmowy na ten temat prowadzono już w marcu, jednak dopiero teraz o nich oficjalnie poinformowano. Zobaczymy, czy oczywiście dojdzie to do skutku i lecimy dalej. Jest prototyp polskiej szczepionki na szkodnika. Mamy prototyp polskiej szczepionki na szkodnika. Przechodzimy do etapu charakterystyki molekularnej i przygotowań do badań klinicznych, powiedział P A P onkolog i immunolog profesor Andrzej Mackiewicz. Profesor Mackiewicz wspólnie z grupą naukowców z Centrum Biologii Medycznej Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu pracuje nad stworzeniem szczepionki na szkodnika. Na całym świecie ponad sto dwadzieścia zespołów pracuje nad stworzeniem szczepionki przeciwko szkodnikowi i jak widzimy w wyścigu również biorą aktywny udział nasi tutaj przedstawicieli, czyli cały czas wyścig trwa i lecimy dalej. Reforma O F E. W nowej ustawie zmienią się tylko terminy. No jak widzę O F E, to już się u mnie po prostu krew wrze. Ja jestem w O F E od samego początku, tak więc jak każde rozgrabianie O F E uderza również w moje środki, tak więc bardzo bacznie to obserwuję. W nowym projekcie ustawy o przekształceniu O F E w I K E. To jest przepiękny zabieg marketingowy. Jak ktoś mówi, no to zmiana nazwy na I K E. Czy to ma cośkolwiek wspólnego z prawdziwym I K E? Ojejku, zmienią się tylko terminy dotyczące wdrażania nowych regulacji. Pozostałe założenia reformy pozostają bez zmian w stosunku do projektu, który w marcu został odrzucony przez Senat. Wynika z wypowiedzi minister Funduszy i Polityki Regionalnej I zobaczmy, o co, o co tutaj chodzi. A to jeszcze chcę Ci pokazać. Ze środków O F E przekształconych w I K E pobrana zostanie tak zwana opłata przekształceniowa na rzecz F U S w łącznej wysokości piętnastu procent, której płatność zostanie rozłożona na dwa lata. No przepięknie. No i tak powolutku prawdopodobnie będą drenować te tu piętnaście, tu piętnaście, tak więc zanim doczekamy emerytury, wszyscy ci, którzy uczestniczą w O F E, no to prawdopodobnie i tak i tak już nic z tego nie zostanie, a I K E to, to już po prostu gryzę się w język, bo musiałbym niecenzuralnych słów użyć. Lecimy dalej. Dino Polska wyemituje obligacje łącznej wartości dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Zarząd Dino Polska zdecydował, że w ramach programu emisji z dwa tysiące siedemnastego roku spółka wyemituje dwieście pięćdziesiąt tysięcy obligacji łącznej wartości nominalnej dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, podała spółka w komunikacie. Cena emisyjna obligacji będzie równa ich wartości nominalnej. Obligacje będą oprocentowane według zmiennej stopy procentowej wynoszącej WIBOR trzymiesięczny, powiększony o stałą marżę w wysokości jeden i trzy dziesiąte punkta procentowego w skali roku. Obligacje zostaną wyemitowane szóstego października tego roku, a dzień ich wykupu ustalono na szóstego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bardzo ciekawa informacja i lecimy z ostatnią na deser. B F G ponownie sprzeciwia się sprzedaży przez Idea Bank udziałów w Idea Money. No. Cały czas sytuacja tutaj się dynamicznie rozgrywa. Widzimy, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny wniósł do sądu sprzeciw do uchwały Zarządu i Rady Nadzorczej Idea Banku dotyczącej sprzedaży akcji Idea Money oraz zmiany warunków emisji posiadanych przez bank obligacji wyemitowanych przez Idea Expert. Poinformował Idea Bank w komunikacie. Idea Bank podał, że w związku z powyższym warunek zawie zawieszający określony w zawartej w dniu trzeciego września tego roku umowy sprzedaży akcji nie ziścił się i nie doszło do przeniesienia akcji na rzecz Fundacji Jolanty i Leszka Czarneckiego oraz Idea Getin Leasing i ich wydanie tytułem sprzedaży. No to prawdopodobnie po tej informacji dzisiaj dosyć jazda jest ostra na całej stajni Getinu. Zaraz zobaczymy, jak to w praktyce wygląda, ale zanim do tego przejdziemy, to raz zerknijmy na głosowanie i zerknijmy, co tam wielcy shortują, bo wielcy się znów uaktywnili i zaczynają shortować nasz rynek. Zobaczmy, jak tam głosowania, co zobaczymy w najbliższych przeglądach weekendowych, bo tradycyjnie dla Ciebie pracuję, przygotowuję materiały. Zobaczmy. Jeżeli chodzi o spółki, no to na pewno zobaczymy Teslę i w tym momencie na pewno zobaczymy Forda, czyli mamy przedstawiciela branży motoryzacyjnej, a jeżeli chodzi o przegląd, zastąpimy gaming, no prawdopodobnie, a wręcz prawie na pewno O Z E, czyli tutaj wszyscy, którzy wzięli udział w głosowaniu, wybierają sobie O Z E. Bardzo blisko był S W I G osiemdziesiąt pięć wybranych spółek po raz kolejny, ale widzę, że O Z E jednak bardziej tutaj wzbudza zainteresowania inwestorów i widzimy, że, i przypominam oczywiście, że większość jest za tym, żeby można było shortować płynne spółki, czy to z New Connectu, czy w ogóle mieć taką możliwość shortować płynne spółki. To jest bardzo ciekawa i bardzo ważna tutaj możliwość, jaka jest na rynku, żeby można było rozgrywać go w obu kierunkach, czy to słabość, czy to hossa, czy to bessa, nie ma znaczenia. Jak mamy fajne, ciekawe spółki, które można rozgrywać w dwóch kierunkach, to mamy możliwość zarabiania na rynku cały czas.
I o to wszystkim nam chodzi. I zerknijmy, co tam wielcy shortują i popatrzmy, L P P, mamy pakiecik i to świeżutki z siedemnastego września, ponad jeden procent. A K O Capital shortuje, Aliora shortuje Marshall, sześćdziesiąt osiem setnych procenta, jak widzimy, szesnastego również się pojawiło, no i stare jeszcze, te, które już widzieliśmy wcześniej, również tutaj siedzą. Zobaczmy, jak tam świat sobie radzi w dzisiejszym dniu. Jeżeli chodzi o ropę, no to widzimy, że w tym momencie jeszcze cisnęli do góry. Teraz czterdzieści trzy dolary trzydzieści osiem centów za baryłkę. Zobaczmy, jak to na tygodniówce wygląda, bo będzie pewnie ciekawie. No ładne odreagowanie, tak więc prawdopodobnie będziemy dogrywać znów podobne dojście do tej granicy range'a. Zobaczymy, czas pokaże. A jeżeli chodzi o Daxika, to dzisiaj Daxik, no dzisiaj Daxik był dosyć nerwowy, bo jeździł i w tej, i we w te, aż w końcu widzę, że tutaj mają korektę. W tym momencie trzynaście tysięcy sto czterdzieści siedem punktów i zobaczmy oczywiście w ujęciu tygodniowym. No, nie byli w stanie przetestować poprzednich szczytów i cały czas jeszcze im brakuje, aby przetestować historyczne szczyty, czyli DAX nie był w stanie tego zrobić. No i będzie musiał jeszcze pokonać, popatrzmy, tą oczywiście pierwszą lukę bessy, która tutaj powstała. Oni tutaj delikatnie ją nadbili, ale jej nie zamknęli, tak więc będzie ciekawie. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, no to cały czas słabość na rynku amerykańskim widzimy. E, oczywiście nad indeksami pochylimy się na naszym przeglądzie spółek zagranicznych w szczegółach, bo tam oglądamy te wszystkie główne indeksy i się zastanawiamy, jakie poziomy będą kluczowe i gdzie rynek może się znajdować w przyszłości. Popatrzmy, trzy tysiące trzysta trzydzieści punktów w tym momencie mamy sesję spadkową jak na razie, chociaż zobaczymy, co oni będą chcieli wyprawić do ostatniej minuty dzisiejszego rozdania na rynkach, bo mogą być to dosyć kluczowe ukierunkowanie tutaj inwestorów już od poniedziałku, już w kolejnym tygodniu, praktycznie końcówce, można powiedzieć, tego miesiąca. Zobaczymy, to może być ważny okres, jak to tak naprawdę na tym rynku będzie się toczyć. I zobaczmy, jeżeli chodzi o Nasdaqa, również jest tutaj na bardzo no, słabych poziomach, można by powiedzieć, bo jeżeli będą po raz kolejny pukać w to wsparcie tutaj, no to prawdopodobieństwo tego, że w końcu wybiją sobie dziurę, no jest dosyć spore i wtedy w grze będzie rozgrywanie tego range'a. dziesięć tysięcy dziewięćset, mm, ile tam jest? trzydzieści pięć jest zaznaczone na tym punktów, czyli gdzieś w granicach tych się teraz znajdujemy, no i mamy słabość na Nasdaqu cały czas, tak więc ta korekta jak tutaj oberwą może nam się pogłębić. No jesteśmy w bardzo ważnym momencie, zobaczymy, czy będą w stanie odwrócić jeszcze do końca sesji, czy no, będzie nieciekawie. No zobaczymy, zobaczymy. Naprawdę wygląda to ciekawie. Russell. Russell nam rośnie tysiąc pięćset czterdzieści siedem punktów pozytywnie. Jutro sobie jeszcze w szczegółach zobaczymy tradycyjnie Dow Jonesa. Jeżeli chodzi o srebro, srebro totalnie w range'u, nic tutaj ciekawego się nie dzieje. dwadzieścia sześć dolarów dziewięćdziesiąt dwa centy za uncję. Złoto, złoto dzisiaj, a jeszcze zobaczmy sobie, jestem ciekawy, jak tam srebro na ty... O, nic tutaj się nie dzieje. Jeżeli chodzi o złoto, to złoto dzisiaj tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy dolary za uncję, też mamy range, range'ową rozgrywkę, czyli nie mamy żadnej dynamiki ruchu. Jeżeli chodzi o walutę do złotówki, to w korekcie dzisiaj jest frank cztery dwanaście, euro dzisiaj również w korekcie cztery czterdzieści pięć i rośnie. Przepraszam, w jakiej korekcie rośnie? Oczywiście funt tutaj cztery osiemdziesiąt sześć w korekcie i jeżeli chodzi o dolara, no to też mamy dzisiaj, no można powiedzieć, że jeździ, teraz go już wyprzedają, czyli mamy trzy siedemdziesiąt pięć.
Na razie delikatne, jak widzimy plus w tym momencie, ale do końca dnia jeszcze wszystko może się zmienić. Zobaczymy, co tak naprawdę się wydarzy i zobaczmy, jak wygląda rynek krypto, co ciekawego się dzieje. Indeks strachu jest na poziomie neutralnym czterdzieści dziewięć, a jeżeli chodzi o topowe projekty, topowe kryptowaluty, to widzimy, że Bitcoin w tym momencie dziesięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt cztery dolary za sztukę. To są ważne, kluczowe momenty, bo jak będziemy rozjeżdżać jedenaście tysięcy, to może być bardzo ciekawie. jeden procent do góry, Ethereum trzysta osiemdziesiąt pięć dolarów za sztukę, półtora procent do góry. W topowej dziesiątce widzimy, że na czterech procentach na plusie Binance Coin, bardzo ładne odbicie, a jeżeli chodzi o największe zmiany na tym rynku, to popatrzmy, że tutaj najmocniej rośnie nam w dniu dzisiejszym czterdzieści jeden procent A B C Coin, dwadzieścia siedem procent SushiSwap, Loopring dwadzieścia cztery, dwadzieścia Solana, VeChain dziewiętnaście, dziewiętnaście Neo, czyli widzimy, że mamy ładnych dwucyfrowych tutaj poziomy wzrostu, bardzo ładne, również zachowane. I jeżeli chodzi o korekty, to popatrzmy, czyli rynek odreagowuje na weekend, a pamiętajmy, że to jest jedyny rynek, który pracuje w weekend, czyli możesz go rozgrywać siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę, jak Ci się żywnie podoba, i jeżeli nie możesz tak naprawdę wytrzymać bez wykresów, no to rynek krypto Ci stoi przed Tobą otworem, a jest tego naprawdę olbrzymia kosmiczna ilość walorów do wyboru, czyli tokenów, altcoinów, czy też bitcoina możesz sobie rozgrywać jak, jak dowolnie chcesz. Hyperion dwadzieścia procent w dół, dwanaście procent Flexacoin, jedenaście procent U M A, Celo dziesięć procent i to są te największe korekty, jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję na krypto. I przechodzimy do tego, co się wydarzyło na rynku polskim. Zobaczmy, mamy też śmiałka, który nam zgłosił. Mariusz nam dorzuca zero jeden Cybaton. Chyba każdy zna tą spółkę z branży Orze, tak więc dzięki Mariusz, pozdrawiam serdecznie. Jak jesteś jakimś, jak, jak chcesz tutaj oczywiście dorzucić do hitów WIG-u, czy też New Connectu na przyszły tydzień już, to zapraszam do w komentarzu, daj wrzuć spółkę, uzasadnij dlaczego i będziemy ją bacznie oczywiście śledzić, czy będzie miała swoją szansę na te najbliższe dwa tygodnie, czy też nie. I zobaczmy, ciasteczka dzisiaj osiem procent do góry, bardzo ładnie, Cambridge siedem i pół do góry, Harper sześć procent, pięć osiemdziesiąt trzy, G L Cosmet, Milkiland pięć siedemnaście, a w korekcie mamy Delko sześć trzydzieści pięć. Liderzy obrotu w dniu dzisiejszym to jest Boruta dwa miliony czterysta i trzy procent do góry, Delko dwa sto i powyżej banki P C Sexol i Formas. Na hitach WIG-u z tego tygodnia widzimy, że Arway odbił cztery i pół procent, Wielton trzy dziewięćdziesiąt cztery, Grodno również na plusie siedemdziesiąt cztery setne, a Relpol trzydzieści siedem setnych na minusie. Lider obrotów z tego zestawienia to jest Grodno sześćset siedemdziesiąt osiem tysięcy. Hity WIG-u, DataWalk dzisiaj bardzo ładna sesja, osiemnaście procent do góry, trzy miliony osiemset obrotu, Vistula cztery i pół, jeden dwadzieścia osiem na T O I i dziękujemy, drugi tydzień zamykamy. Hity New Connectu, które też zamykamy, widzimy, że Aquatec dzisiaj dwanaście procent do góry, Bańka dwieście, e-muzyka bez zmian, bez żadnej transakcji, zamykamy, dziękujemy. Hity New Connectu z tego tygodnia, Intelvis dzisiaj na plusie pięć sześćdziesiąt sześć, a zero jeden Cybaton jeden sześćdziesiąt trzy jest liderem obrotu w tym zestawieniu na plusie. Tak więc będziemy kontynuować te dwa zestawienia na przyszły tydzień. Zobaczymy, jak im to pójdzie. Jeżeli chodzi o pogromców w dniu dzisiejszym na plusie K R Vitamin odblokowany w końcu na jakimś kosmicznym wzroście.
sto pięćdziesiąt siedem ponad procent to naprawdę robi wrażenie. Tam chyba się rozchodzi o te wyniki, które są rewelacyjne, gdzieś jeszcze chyba nieoficjalnie nawet te wyniki poszły. dziewięć milionów sześćset, Biomet Lublin dwadzieścia cztery procent do góry, też bardzo ładnie, DataWalk osiemnaście procent do góry, dziewięć sześćdziesiąt Mercator, a w korekcie mamy Mabion trzy czterdzieści, trzy trzydzieści M B F Grupę, to są te największe dzisiaj korekty, a w od, w, pod względem obrotów Biomet Lublin dzisiaj czterdzieści trzy miliony, Mercator dwadzieścia sześć, dziewięć sześćset Carvitamin. Jeżeli chodzi o budownictwo, siedem procent Mirbud, P K P X sześć sześćdziesiąt siedem czy Budimex sześć procent do góry również ładnie. W korekcie mamy Dekpol dziewięć procent, M D Energia osiem sześćdziesiąt siedem, pięć siedemdziesiąt osiem Elektroti. Liderzy obrotu to jest Budimex pięć i pół miliona, Bańkę, M D Energia i Mirbud. Jeżeli chodzi o teraz nieruchomości, to E D Invest numerem jeden pięć pięćdziesiąt dziewięć na plusie, Dom Development dwa dziewięćdziesiąt cztery na plusie, w korekcie Elkop siedem czternaście i dwa D F cztery sześćdziesiąt na korekcie w sześć osiemset. Jeżeli chodzi o obroty, no to naprawdę Dom Development na takim obrocie, hmm, ciekawe, bardzo duży obrót, kosmiczny wręcz jak na tą spółkę. Dywidendy dzisiaj N T T System dwa osiemdziesiąt sześć na plusie, Ferro trzy, dwa trzydzieści osiem, dwa dwadzieścia siedem Movie Games, w korekcie mamy Verbicom cztery procent czy Novita dwa siedemdziesiąt jeden. Liderzy obrotu to jest dwadzieścia jeden baniek na cyfrowym Polsacie, Grodno siedem, sześćset siedemdziesiąt osiem tysięcy. Zerknijmy na gaming, czy coś dzisiaj ciekawego nas tutaj zaciekawi. The Dust, bardzo ładne odbicie, osiemnaście procent do góry, Art Games osiem, Skin Wallet siedem dwadzieścia pięć, Sim Fabric sześć sześćdziesiąt siedem, Punk Pirate pięć osiemdziesiąt, pięć sześćdziesiąt pięć Alliance. To są największe dzisiaj wzrosty, ja już tutaj przewijam, bo mamy tego bardzo dużo i już sortujemy. Zobaczmy, co jest w odwrocie, co jest w najgłębszej korekcie w dniu dzisiejszym. Moonlight obrywa cztery czterdzieści sześć, Shockwork trzy siedemdziesiąt, Gaming Factory dwa dziewięćdziesiąt trzy czy Vivid dwa pięćdziesiąt. To są największe korekty w dniu dzisiejszym na gamingu. Jeżeli chodzi o obroty, to dzisiaj no C D Projekt pokazały się zamknięcia. Pięknie. dwieście siedemdziesiąt osiem milionów dzisiaj na C D Projekcie, czterdzieści siedem setnych na minusie w tym momencie, jeżeli chodzi o króla gamingu, dwadzieścia pięć baniek na T S Gamesie pod względem obrotu, pięć milionów sześćset PlayWay, Eleven bit trzy miliony czterysta, czyli to są największe obroty, jeżeli chodzi o gaming. Dzisiaj indeksy, kto rozgrywał kontrakt, no to delikatny short dziewiętnaście setnych na minusie, trzydzieści dwa tysiące pięćdziesiąt trzy punkty. No i zobaczmy na te banki, bo po tych ważnych informacjach w dniu dzisiejszym, no to pewnie jest jazda, no już widzę, że jest jazda. Na zielono tylko mBank siedemdziesiąt siedem setnych na plusie, Alior czternaście setnych na plusie, a w odwrocie jest wszystko inne, świeci się na czerwono. Tak więc będzie nas czekać ciekawe spotkanie w dniu jutrzejszym. Przypominam, banki jutro wlatują osiemnasta piętnaście na kanał. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje teraz w tym momencie na stajni Getinu, no to widzimy, że Getin obrywa czternaście ponad procent, ponad jedenaście Idea Bank, B M P sześć i pół procent, Santander pięć trzydzieści, Getin Noble cztery trzy, Unicredit trzy osiemdziesiąt sześć, no i to są na pewno już półki niższe, czyli już co po niektóre stopy tam zaczęły puszczać. Zobaczmy na liderów obrotów w dniu dzisiejszym. P K O B P dwa i pół procent w dół, dwa osiemdziesiąt sześć milionów, sześćdziesiąt trzy miliony P K O S A i też półtora procent w dół, czterdzieści siedem milionów mBank, siedemdziesiąt siedem setnych na plusie i dziewiętnaście baniek Santander. Dzisiaj sam indeks trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt siedem punktów, minus dwa procent Czyli widzimy dosyć konkretnie. Jeżeli chodzi o O Z E, no to Columbus sześć siedemdziesiąt sześć liderem wzrostu, L Q cztery czterdzieści osiem, M L System cztery dwadzieścia dwa, a w korekcie mamy Novavis dzisiaj dziewięć procent w dół, M D Energia osiem sześćdziesiąt siedem, Letos pięć procent w dół, czy trzy osiemdziesiąt osiem Interault, obroty dwa miliony sześćset na Novavisie, Biomas bańkę czterysta, bańkę trzysta, M D I Energia. Jeżeli chodzi o indeksy, popatrzmy, co tutaj w dniu dzisiejszym się dzieje. WIG Leki siedem dziewiętnaście dzisiaj na plusie, dwa dziewięćdziesiąt trzy budownictwo, dwa budownictwo, Info dwa dziewięć. Z głównych indeksów mamy S W I G osiemdziesiąt na plusie siedemdziesiąt osiem setnych, czternaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt punktów. I jeżeli chodzi o kolejne, to najsłabszym indeksem w dniu dzisiejszym jest M S P czternaście na minusie, Paliwa trzy dziewięćdziesiąt jeden, M D, Emedia dwa dziewięćdziesiąt trzy, WIG dwadzieścia dzisiaj w korekcie osiem dziesiątych na minusie, tysiąc siedemset trzydzieści jeden punktów i M WIG czterdzieści, czterdzieści cztery setne na minusie, trzy tysiące pięćset czterdzieści osiem punktów. I zerknijmy sobie teraz na spokojnie już na WIG dwadzieścia, co oni tam ciekawego dzisiaj nawojowali, kto był liderem. No Play, w końcu się obudził Play. Widzimy, że bardzo ładny wystrzał, siedem czterdzieści dwa do, na, do przodu, C C C dzisiaj również do góry cztery pięćdziesiąt dwa, Dino, ładna sesja, trzy sześćdziesiąt sześć do góry, K G H M jeden pięćdziesiąt pięć do góry i jeżeli chodzi o P G N I G, to jest korekta pięć dwadzieścia sześć, Lotos dzisiaj w korekcie trzy osiemdziesiąt osiem i Lotos i Orlen, zresztą zaraz sobie wrzucimy na wykres i zobaczymy, co oni tam ciekawego wyprawiają. trzy pięćdziesiąt pięć na Orlenie, P Z U dwa siedemdziesiąt trzy, liderzy obrotu to jest C D Projekt dwieście siedemdziesiąt osiem milionów, sto czterdzieści trzy miliony K G, Dino sto trzydzieści osiem milionów dziewięćdziesiąt dwa P G N I G, czyli widzimy, że dosyć konkretnie dzisiaj. I zobaczmy, jeżeli chodzi o M WIG czterdzieści, co tutaj się wyprawia. Biomet Lublin liderem dwadzieścia cztery i pół procent na plusie, Mercator dziewięć sześćdziesiąt na plusie, Amica sześć sześćdziesiąt trzy czy Budimex sześć trzydzieści trzy. To są te najmocniejsze wzrosty. W korekcie Getin czternaście procent ponad na minusie, B N P sześć pięćdziesiąt sześć czy pięć osiemdziesiąt Bogdanka. Dzisiaj liderzy obrotu to jest Biomet Lublin czterdzieści trzy miliony, dwadzieścia sześć Mercator, T S Games dwadzieścia pięć czy dwanaście na G P W. Zerknijmy teraz na S W I G osiemdziesiąt, czyli nasze małe spółki. Co tutaj ciekawego się dzisiaj dzieje i kto był liderem? Dzisiaj widzimy, że no o, Rainbow dwadzieścia procent do góry. Po co to rośnie niby? Po tej rekomendacji pewnie. DataWalk osiemnaście, X T B, no X T B w końcu się zaczęło coś tam budzić, osiem procent do góry, Mirbud siedem sześćdziesiąt dwa, P K B X sześć sześćdziesiąt siedem, Mangata pięć czterdzieści jeden, to są te największe dzisiaj wzrosty, a jeżeli chodzi o odwrót, no to popatrzmy. Na odwrocie mamy Idea Bank jedenaście procent w korekcie, Stal Produkt pięć dwadzieścia sześć, Trakcja pięć dwadzieścia jeden czy P G Soft pięć dwadzieścia, to są te największe dzisiaj korekty na S W I G osiemdziesiąt. I jeżeli chodzi o obroty w dniu dzisiejszym, X T B dwadzieścia cztery miliony siedemset, cztery banieczki przerzucone na Forte, DataWalk trzy osiemset i powyżej miliona również Stal Produkt Lubawa, Autopartner Boryszew czy Enter. To są te największe obroty na S W I G osiemdziesiąt. Jeżeli chodzi o New Connect, czyli indeks dla wszystkich wilków z G P W, zobaczmy. Potwierdzone dwadzieścia dziewięć procent na Modern kropka com, bardzo ładnie, na niewielkim obrocie, ale cieszą takie wzrosty. Widzimy, że Kolones dzisiaj również odbija dwadzieścia procent do góry, na nawet troszkę większym obrocie. The Dust osiemnaście procent do góry, pięćset tysięcy, prawie dziewięćset tysięcy. Medap piętnaście procent do góry, również ładnie.
Aquatech dwanaście procent, ponad milion, ładnie. Co to mamy potem? Merlin Grupa, ale to po T K O do weryfikacji dziesięć procent, dwieście tysięcy. I D H, tutaj mamy osiem procent, dwieście tysięcy, Art Games sto trzydzieści siedem, osiem czterdzieści siedem, tu mamy trzysta tysięcy na Devoranie, tu mamy trzy banieczki na Inogin, coś jeszcze nam się rzuca w oczy, czterysta tysięcy na One More, cztery procent do góry, czy Redzik prawie czterysta tysięcy, cztery procent do góry. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o New Connect. Pamiętaj, że ryzyko obecności rozgrywania rynku New Connect jest olbrzymie i uwzględnij to w swojej strategii, abyś się potem nie rozczarował, bo największa korekta w dniu dzisiejszym na New Connectie to jest Denta i obrywa trzydzieści trzy procent po T K O do weryfikacji. Godfi za to dziewiętnaście procent potwierdzone, dziewiętnaście procent również grupa H R C obrywa, Sun, potem mamy Santek siedemnaście procent w dół, dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące, czy Techni czternaście procent w dół, na większym obrocie również Novavis obrywa dziewięć procent, ponad dwie bańki, trzysta tysięcy, Maxi Pizza obrywa siedem procent w dół, czy na przykład, co tam jeszcze obrywa, pół miliona Medini, Medinice pięć osiemdziesiąt osiem, czy Apis pięć procent w dół, to są te największe spadki na większych obrotach, a jeżeli chodzi o właśnie obroty, to zobaczmy, że dzisiaj liderem, jeżeli chodzi o ten rynek w dniu dzisiejszym, no to rozdaje karty Inogin trzy miliony sto, powyżej dwóch baniek Novavis i Boruta i jeżeli chodzi o kolejne, to jest Biomas, Aquatech i Formas powyżej miliona. Nie mamy tego zbyt dużo, jak widzimy, raczej spokojnie dzisiaj na New Connectie, sam indeks półtora procent do góry, pięćset siedem punktów. Zerknijmy na WIG, co ciekawego na WIG-u i od razu jestem bardzo ciekawy, czy dzisiaj udało się przebić miliard na rynku. Jak myślisz, udało się przebić ten miliard na rynku, czy też nie? Tak więc zobaczymy dzisiaj, co ciekawego się na tym rynku dzieje. Jeżeli chodzi o obroty, ja już odpalam sobie statystyki, ale Kary Witamin dzisiaj przeszedł samego siebie, naprawdę odblokowali w końcu to wszystko, co się wydarzyło. Przepiękny wzrost na też przepięknym obrocie. Transakcji dzisiaj zawarto sto trzydzieści pięć tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć sztuk. I dzisiejsze obroty, no, dzisiejsze obroty przebili czy nie przebili? O to jest pytanie, żebyśmy mieli odpowiedź. No jasne, że tak. No, trzy wiedźmy muszą zrobić robotę i to praktycznie olbrzymią robotę, bo dzisiaj obrót na naszej giełdzie to jest miliard pięćset trzydzieści dziewięć milionów dwieście piętnaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery złote. No i właśnie, to jest magia e, tutaj tego dnia. I zobaczmy, następna spółka Biomet Lublin dwadzieścia cztery procent do góry, dwadzieścia dwa procent Cool Energy, Rainbow dwadzieścia osiemnaście, DataWalk, Optim szesnaście dwanaście, Orko Grupa czy Hubstyle dziesięć, to są te największe wzrosty. Jeżeli chodzi o, o obroty, już przewinąłem, ale to już zerknijmy. C D Projekt, K G H, Dino to jest top. Czy nam się tu coś wdarło? Biomet się wdziera, ale nie jest zbyt wysoko. I zerknijmy sobie jeszcze spadki, mnie interesują. Kto dzisiaj był w największej korekcie, jeżeli chodzi o właśnie indeks szerokiego rynku, żebyśmy mieli tutaj już mm, cały przegląd już zamknięty. Popatrzmy, Im, Impera czternaście procent w dół, Getin czternaście, jedenaście, Idea Bank, Dekpol dziewięć procent, M D Energia osiem, siedem, Elpol Elkop czy B N P sześć pięćdziesiąt sześć. To są te największe spadki. Jeszcze przewinę pod względem obrotu, żebyśmy sobie zerknęli, co dzisiaj się korygowało. Delko sześć i pół, pięć osiemdziesiąt trzy Bogdanka, P G N I G dziewięćdziesiąt dwa miliony, czyli widzimy, że naprawdę wygląda to dosyć ciekawie i tutaj również warto się gdzieś nad tym zastanowić, gdzie tak naprawdę zmierzamy na tym rynku, dokąd idziemy, do czego nas to wszystko doprowadza, bo zobaczymy, jak ten rynek amerykański się dzisiaj zamknie. No, dzisiaj ważny, istotny dzień, który może nastrajać inwestorów, szczególnie po week-, po weekendzie, na to, co przyniesie właśnie, jakie rozegranie w tych ostatnich już tak naprawdę dniach września. I popatrzmy, tak jak powiedziałem, mieliśmy zerknąć sobie na Lotos. Co ciekawego nam tutaj chce pokazać Lotos. I zobaczmy. Lotos. Co ciekawego na Lotosie? No mamy to odbicie, dzisiaj też delikatne zejście, czyli prawdopodobnie są gdzieś tutaj teraz. I widzimy, to jest dzień, to nas teraz tu nie interesuje, czyli być może znajdą sobie swoje wsparcie. No widzimy, że właśnie to jest ten poziom, który chciałem, na który chciałem zwrócić uwagę, że w końcu być może zaczną odwracać, chociaż cały czas pamiętajmy, że to jest tylko i wyłącznie ruch powrotny. Oni wracają, taki najgłębszy powrót to jest dopiero pod ten poziom, yy, czyli no, kilka procencików do odbicia jest, ale jak od tych poziomów odpadnie z powrotem w dół, no to niestety, niestety nie dostanie Lotos swojej szansy i będziemy mieć kontynuację tego zjazdu, tym bardziej, że popatrz, jak to wygląda w dłuższym horyzoncie czasu. No, nadzieja jest, nadzieja jest, że to wsparcie wytrzyma, że być może będą mieli ochotę odbijać, no ale to cały czas piłka w grze po stronie rynku. Zobaczymy, czy będą chcieli to w ten sposób rozegrać, czy też nie. No jeżeli chodzi o, to jest długoterminowy wykres Orlenu, również jesteśmy w dosyć istotnych miejscach, chociaż już tak naprawdę nadbiliśmy te poprzednie wsparcie. Ruch powrotny dotąd może być wykonany, czyli również te kilka procencików do góry i muszą to przede wszystkim rozjechać. Jak tego nie rozjadą, to niestety to jest też tylko i wyłącznie ruch powrotny, podejście, odpadnięcie i mogą kontynuować również spadki, chyba że rozjadą te kluczowe poziomy, no to wtedy jeszcze jakaś tam nadzieja na Orlenie cały czas może być. Muszą wyjść przede wszystkim powyżej tego poziomu, jeżeli tego nie zrobią, no to mogą spokojnie testować jeszcze poprzedni tutaj dołek i zobaczymy, czy będą chcieli go wyłamywać, czy też nie. Jeżeli będzie słabość i negatywny sentyment na rynku, to jak najbardziej może to mieć miejsce, a jak będzie pozytywny jakiś sentyment i być może znów Stany będą chciały rozgrywać rynek już pod koniec tego miesiąca, bo tego oczywiście, co będzie się działo na rynku, absolutnie nikt tego nie wie, no to zobaczymy, jak to finalnie się dla rynku skończy. Jeszcze spróbuję nanieść Lotos. Zobaczmy jeszcze, jakbyśmy to nanieśli, czy coś ciekawego nam tutaj się rzuci w oczy. No, generalnie to wygląda bardzo tożsamo, tak więc nie ma tutaj co. Po prostu słabość mamy na tych spółkach paliwowych i one muszą wykonać naprawdę tutaj trochę ciężkiej roboty, aby wybić te poziomy oporowe i w końcu przestawić ten rynek na jakiś pozytywny sentyment dla siebie, to wtedy być może zobaczymy, co tutaj będzie przez inwestorów rozgrywane w przyszłości, bo jak na razie no, muszą dokonać w pierwszej kolejności ruchy powrotne, a potem, jeżeli udadzą, uda im się przebić o miejsce oporowe, rozjechać je w dosyć silny sposób istotny, jak ja to zawsze powtarzam, rakietą, no to wtedy jest nadzieja zawsze i szansa. Jak tego nie zrobią, no to niestety nic ciekawego nas nie czeka. Udanego weekendu życzę, trzymam kciuki za wyniki, daj znać i pochwal się, jak ten tydzień oceniasz i co ciekawego zakładasz na już końcówkę tak naprawdę września. Pozdrawiam, trzymaj się, hej.